Siema, w dzisiejszym odcinku będziemy testowali lifehacki z YouTube'a i TikToka, więc zapraszam do subskrybowania kanału, żeby zobaczyć więcej takich odcinków. I tak, dzisiaj jest wigilia, więc dlatego jest tak wcześniej odcinek, bo jak będzie wigilia, to nie będę wrzucał odcinka, tylko wcześniej wrzucę jeszcze, więc teraz widzicie go wcześniej. I tak, e, no więc e, tak, zapraszam do subskrybowania. Ja nie przedłużam i idziemy do odcinka. Dobra, więc jesteśmy teraz przy pierwszym lifehacku i zobaczcie, jak on wygląda. Dobra, czyli tak, do pierwszego lifehacka potrzebujemy kartkę i taśmę. I taśmę, nie? Więc e, musimy tak, teraz e, nie widzicie, ale nakleję. E, nie mam co obciąć. Czekaj. Mm. O, dobra, nakleiłem. Tutaj nakleiłem taśmę, nie wiem, czy widać. Trochę się odbija. Więc tak, tutaj e, najpierw spróbujmy tak to, jeszcze tak, to może, czekaj, nie widzicie. O, teraz e, spróbuję może to tak jakoś jeszcze tak poprzyciskać. Przyciskam, żeby to było na maksa. Dobra. Tu. O, dobra. Więc tu mamy. I teraz spróbujmy tak od, normalnie oderwać. O. Oderwała się tu, o, widzicie te teraz trochę. Tu się trochę oderwało kartki, a taśma poszła z kartką. I teraz naklejmy znowu, ale zrobimy ten lifehack, co oni pokazali. Dobra, tu. Hmm. Dobra. Mamy tu. Podociskam. I oni chyba tam pokazywali tak. Trzeba to pociągnąć. Kartka nie pękła, taśma pękła. To zadziała czy nie? To się ma jakoś rozciągać chyba. Rozciąga się.
Dobra. O! Cała taśma puściła. A tu? Czekaj. O, tu. Tu jest to, co oderw- oderwałem. A nie wiem, tu chyba było gdzieś, co, gdzie przykleiłem drugą. No, tu, tu gdzieś przykleiłem drugą. Nic nie ma, więc ten life, life hack, ten life hack zaliczam. I przejdźmy teraz do drugiego lifehacka. Dobra, więc y, tu mamy, widzieliście teraz lifehacka, tu mamy taką y, jeszcze nie do końca zerwaną y, etykietę z dołu, więc tak, ja tu mam. I tam było na tym lifehacku chyba tak, że trzeba było chyba popsikać y, tym płynem do mycia szyb. Popsikałem. Może jeszcze trochę obsikłem, dobra. Y, teraz dajemy papier na to. Może złóżmy na pół, żeby ten papier był trochę mocniejszy. O, przyciskamy. I jeszcze chyba mieliśmy to spsikać. I chyba odczekać pięć minut, więc zaraz wracam. Dobra, więc pięć minut czekałem i teraz zobaczymy, to powinno się zetrzeć. Jak tak zrobiliśmy ręką. I no nie. Może... No, no, no. Jest dalej. Jakby no nie dało to nic. Więc ten lifehack nie działa. Idziemy do następnego lifehacka.
Dobra, wy teraz w tym lifehacku robimy tatuaże. Nie wiem. Więc dobra, najpierw trzeba perfumami. Mi się wydaje w ogóle tak, że to nie będzie działać, mi się wydaje. Że to, to nie ma szans działać. Dobra, pierwszy tatuaż. Jeszcze może drugą stronę. Jest już bardzo, kapie z niego nawet. Na telefon kapł. I do wody go wsadzam. Teraz kolejny. Dobra. To teraz będzie timelapse, jak ja to robię. Dobra, skończyłem. Już wam pokazuję. Nie wiem, jak to teraz wygląda. O, tutaj już y, trzy takie ta, y, kartki z tatuażami mam. I teraz czekamy trzy minuty, aż to się zrobi i do was wracam. Dobra, minęły trzy minuty. Tutaj mam to, jeszcze szybko idę po ten perfum jeszcze. Dobra, jestem. I se psikam tu gdzieś na rękę i później tatuaż jeszcze raz trzeba. Więc dobra. Dobra, mam bardzo spsikaną rękę. Wyciągam pierwszy tatuaż i kładzę go. Dobra, mam tu położony. Zaraz wam pokażę, ale ja nie wiem, czy mam z nim tak siedzieć. Zapom- nie wiem, musiałbym zobaczyć. Nie wiem, chyba mam nawodnić ten. Dobra, mam go tu. Zaraz wracam, idę zobaczyć, jak było w live, jak, jak było na filmiku. Dobra, obejrzałem i jeszcze miałem to popsikać. Ja chyba nie popsikałem. Więc dobra. Odklejamy. Nie ma nic, no to spróbujemy drugi.
Jest taki lekki. O, widzisz? Taki leciutki jest. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. I teraz jeszcze nie wiem, czy muszę jeszcze ten tatuaż popsikać jeszcze raz. Przez trzydzieści sekund dociskamy. Więc dobra. Jeszcze kurde złą stronę popsikałem.
Znaczy nie miałem tego na kanale, jutro mogę postawić i zobaczyć.
I przez trzydzieści sekund dociskamy. No to teraz zobaczcie na timelapsie.
Ja to jutro zobaczę.
Dobra, dociskam przez trzydzieści sekund i zobaczymy.
I wtedy możemy, wtedy, wtedy się to sprawdzam.
Ściągamy. No nie jest. A czy są takie lekkie prześwity? Nie wiem, czy ja mam tu bardziej... Dobra, ostatnia próba, ostatnia próba.
No, a nie, a nie, a nie, a nie bajek opowiadać, że to, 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 a później się okaże, że tego nie będzie trzeba albo coś, nie?
Spróbujemy.
No, o to teraz chodzi, nie?
Pyk.
Najbardziej.
Dobra, i znowu zobaczycie na timelapsie. Dobra, teraz dociskałem minutę i jeszcze jak miałem na ręce, to popsikałem perfumem. Zobaczmy. Wielki test. Nie, nie ma. Ale le-, tak leciutko jest. Nie wiem, czy to będzie widać. Trochę widać. O, tu widać. Tu na przykład jest takie lekkie. Ale nie. To... No to tego nie zaliczamy, bo to nie ma. Na, widzieliście na filmiku, to był kurde taki, taki tatuaż. Nie wiem, czy albo ja coś źle robię, albo to nie działa, więc i to jest oszukane, więc idziemy do kolejnego lifehacka. Nara. Dobra, siema. To jest ten lifehack z czekoladą, że podobno jest jeden, jedna kostka czekolady na plus. Więc to zobaczymy. Widzieliście lifehack? Ja mam trochę mniejszą czekoladę ni niż tam na filmiku, ale no to dobra, to kroimy. To jakoś tak.
Tak. Teraz, y, teraz to tutaj. Nie. Pękła mi. Dobra, ale i to tutaj. Dobra. I mamy już ją pokrojoną. Tu se bierzemy ten kawałek. Ten dajemy tu. I ten dajemy tu. No wyszedł, ale, ale to chodzi o to, że tutaj, że tu, yy, może ja to odblokuję, że tutaj, widzicie, tutaj w porównaniu do tego, to ma, jest takie duże, a to jest takie małe. No, ale no jest jeden na plus. Więc mogę sobie zjeść. Idziemy do ostatniego lifehacka. Dobra, w tym lifehacku to jest ostatni lifehack z tą butelką. I tym, nie wiem co to jest, ale pff. Zimna ta butelka. Ja się boję trochę, że to wystrzeli teraz. Ja wyjdę tu na balkon i tam to wystrzelimy, bo tu się trochę boję. Dobra, to widzimy się na balkonie. Musiałem włączyć widzenie w ciemności, bo to jest ciemno, ale dobra. Trzęsę tym, to jest bardzo już na, bardzo napompowane to już jest, ale dobra, zimno jest w ogóle. <laughs> Zobaczcie na timelapsie, to mi jeszcze zajmie może z minutę. Dobra, już mam, mam na maksa. I ja se trochę stanę dalej. I tu nie. Nie działa. Nie działa. Otworzyłem to w ogóle i nie działa, więc Ale śmierdzi mocno, dobra. Wrócimy do domu i zaraz wam coś jeszcze powiem. Dobra, to był... E, jesteśmy już, wróciłem z dworu. Dobra, to był szybki filmik i może nie starałem się jakoś bardzo, bo no, cały tydzień, tak, znaczy nie cały tydzień, tylko taki tydzień daily to dla mnie jeszcze ciężko nagrać, gdzie ja muszę wszystko sam zmontować i tak dalej. Był krótki filmik, niedoprecyzowany, taki, taki na, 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 na szybko bym powiedział może, ale starałem się. Nie było dużo lifehacków, bo dużo nie, nie znalazłem przez ten czas, co miałem wolne. Znalazłem y, pięć y, i byłem pewny, że ten ostatni zadziała. Kurde, tak, tak, tak czekałem na ten ostatni. Ja, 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 ja odkręcam tu. No czekam, no ale to no nic, no. No trudno. Może coś źle zrobiłem, może coś, nie wiem, nie wiem, albo po prostu, czy, albo złom, bo ja tam coś, nie dezodorant, tylko coś innego tam wpsikałem, ale to, to mo-, może przez to, ale dobra. E, więc to byłby koniec tego odcinka. Zapraszam do subskrybowania i do lajkowania, żeby zobaczyć więcej takich odcinków. I e, widzimy się jutro o siedemnastej piętnaście, czyli w czwartek. Nara.